Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a zarazem ostatnim odcinku Zagrajmy w WolfTeam. No niestety, smutna konieczność, w ogóle gra mi się w ogóle już nie klei. To jest po prostu porażka. Ta gra, no, lamie jak szlak, no to już jest bez sensu.
Sneak attack.
Ja nie mogę po prostu grać i patrzeć jak ja lamię, naprawdę.
Two combos.
Poprzedni odcinek, no to jeszcze miałem postać, co miała 250 HP, no to jeszcze dobrze grałem, ale teraz jak mi się skończyła, to teraz już szkoda mówić, naprawdę.
Red team is now winning.
To jest taki szybki odcinek pożegnalny, bo naprawdę to już szkoda, szkoda, szkoda nawet nagrywać.
Two combos. Battle Wolf. Headshot. Three combos. Elite Wolf.
No patrz, kurde, trafić nie mogę w niego. Ten nam plecy robi.
Red team is now winning.
Czekaj, teraz ucieknie, no wiem. No to dobra, ja za nim w takim razie jadę. O to tu jest, kurde! Tu był do cholery. Dobra, nie ma co za nim iść, już go już powinni zabić. Zabili go, dobra.
Red team is now winning.
Tum, turu, tum, tum. Pięknie, pięknie. Tak, tak ma być.
Headshot. Two combos. Battle Wolf. Wolf kill. Three combos.
Wow, kto to mnie zabija? <laughs> Wow, kto to mnie zabija? What the fuck? Tego nie było w planie, naprawdę.
Red team is now winning.
Samo HP miałem. Tak to bym go zabił. Prawdopodobnie. Tak to bym go prawdopodobnie zabił. Tum, turu, tum, tum, turu, tum, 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 turu, tum, tum. No dawaj, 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 dawaj. No i jeszcze to nie ja go zabiłem, no. Po prostu epicko. Ciągle mi kradną fragi.
Red team is now winning.
Nie, ich tu jest zbyt wielu. Jak nas jest full, full, full teraz room, to ja wolę ze snajperki to na nich czyhać. Bania piękna.
Baby Wolf.
Wow, plecy mi szmata zrobiła. Soczek. O, Heros, tu jest tryb Heros. Herosem jestem. Nie lubię być Herosem, ale no... W tym przypadku, znaczy nie, inaczej.
Red team is now winning.
Nie lubiłem być Herosem, ale w tym przypadku akurat lubię. Ile ich tu jest do cholery, ja pierdzielę, ja stąd spadam. Reload szybki. Ja się tutaj postanę sobie tutaj. Trochę dalej, o tu.
Baby Wolf.
Zabiję kogoś? Wow, nieźle. Wow, nie, ja tam nie idę.
Red team is now winning.
Tum, turu, tum, tum, turu, tum, tum. No, idę na nich, nie ma co. Wow!
Wolf kill. Battle Wolf.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Blue team reversed the game score.
Wow, nieźle. Słabizna jak szlak. Oh.
Red team reversed the game score.
Tum, turu, tum, tum, turu, tum, tum. Dobra, dobra, dawaj, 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 dawaj. Jedziemy na nich, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Baby Wolf.
Pięknie. Nie jest zbyt mądre to, żeby iść na nich tak. Spróbuję ich zejść od tyłu. Nie zdążę.
Mission failed. We lose.
Jeszcze przegraliśmy. Dobra, 118 2, dobra, jeszcze taki szybki. Jeden szybki meczyk, no i koniec serii. Ja jestem gotowy. A to na random mapie grają? Dobra. Innego niż Sektor 7, no bez jaj już. Dlaczego Sektor 7?
Dominate every enemy in this sector.
Boże, Sektor 7, serio, dobra. Już mogłem iść na coś innego. No, nawet na strefę śmierci. Ale na sektor. Boże. No dobra. Nie ma co narzekać. Tylko grać trzeba.
Now we got the first fatality in blue team.
Dobra, wiem gdzie jest ich resp. Wiem gdzie jest ich resp, to jest okej.
No fatality in red team reported.
Wiem, gdzie ich resp jest, to jest okej.
Two combos. Battle Wolf.
Dobra. Czego tamtego nie zabijał, tylko mnie.
Red team is now winning.
Dobra, ja biorę snajpę teraz, ale mam spadek FPS-ów. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Co to było? Skakuj na tego czołga, czy co to jest? No czego ty mi skakać nie chcesz, suko? No co, ja nie mogę skakać, czy co? No mogę. No.
Red team is now winning.
Okej, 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 okej. W sumie sektor 7, no może nie będzie tak źle, jak myślę. Ale mu banię zasadziłem, uuu, uuu, uuu. Nie ziemska bania, nie ziemska bania, naprawdę, nie ziemska bania. Zabiłem kogoś kolejnego, jest moc. Jest 5-1 staty, dobre, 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 dobre.
Red team is now winning.
Bania! Dobra. Może to jest moja szczęśliwa mapa jednak. Kto wie, kto wie, kto wie, kto wie. Jaka bania!
Sneak attack. Monster Wolf.
Yeah, zabiłem go.
Red team is now winning.
Wow. <clears throat> Dobra. Udało się. Przeżyć jeszcze. No ale dobra, tego już go nawet nie widziałem, tego gościa. 8-2 staty. Dobre, dobre, dobre. Ta mapa jednak jest dla mnie szczęśliwa jak na razie. Dobre zakończenie serii. Taki zarąbisty akcent na zakończenie. On tu mi idzie, on tu mi idzie.
Red team is now winning.
Bania.
Baby Wolf.
No dwóch na mnie idzie? Nie, jeden.
Wolf kill.
To był chyba Heros nawet. Nie jestem pewien. 2 HP. Spoko. Ui. Wow.
Red team is now winning.
Ach, myślałem, że taten mnie zabił z pistoletu. No miał szansę. Jeden strzał po mnie by było. Dobra, Aus. Tutaj widziałem gościa jakiegoś chyba. Tutaj. Idę za nim w pogoń, w pogoń, w pogoń, w pogoń. Tylko nie wiem, gdzie on jest. Tu, turu, tum, tum, turu, tum, tum. Uja, no zabił mi go, ale ham.
Red team is now winning.
Danim no, gdzie ty? Uciekasz, kurde mać. Co za patałachy matoły jebane. W pościg trzeba za nimi iść, a nie jakieś kurde boją się, bo killa stracą, bo deda kurde będą mieli. Patałachy jakieś. Wracam do starej taktyki. Dobra, oni sobie z nim poradzą chyba.
Red team is now winning.
On jest za tym czymś. Wow, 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 wow. Grynyt, grynyt. Reloads. Tum, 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 tum. Mogłeś się chłopie nie ruszać, bym ci banie załatwił. Dobra. Czego mi na tym czołgu nie chce skakać? No jak ja biegnę, no o. Skoczył, jest.
Red team is now winning.
To, co ja pierdzielę, to nie jest żaden czołg. Tak a propos. Tylko jakiś, no pojazd opancerzony. Jaki czołg, ja pierdolę. Wow, idzie tam. Jest moc, dwóch naraz. No powiedzmy, że dwóch naraz. Tu se klapnę. Tu doszli jacyś goście, jestem pewien.
Red team is now winning.
Ale bania, kurde.
Blood Wolf.
Tum, turu, tum, tum. O, ale to było słabe. Albo dobra, w sumie, czemu nie? Nie możemy goś zabić. <laughs> Jeszcze zabiłem, jest, moc. <laughs> Dobra, staty nie są takie złe, ale niestety nie... Wow, to fy! Co ty tutaj...
Red team is now winning. Blue team reversed the game score.
Heros tam był. On jest mój. Gdzie on nikogo, on jest mój. Tum, turu, tum, tum, turu, tum, tum.
On rivalry mode. On rivalry mode.
Tam ktoś był. Wow, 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 wow. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Upominki 7. On już nie ma życia w tym mieście. Tylko skacz, chłopie, skacz, skacz, jumpaj.
Blue team is now winning.
No, on miał być mój, bo on mnie wcześniej zabił. On musiał być mój. Tum, turu, tum, tum, turu, tum, tum. Dobra, jest w sumie dobrze, dobrze jest. Dobra, ta snajperka mi się coraz bardziej podoba.
Red team reversed the game score.
Wolf kill. Two combos. Blood Wolf. I am the king.
Jestem kingiem, jest moc.
Enemy spotted.
Jeszcze mnie coś tu przyciąga, nie.
Sector clear. On rivalry mode.
Ach, weszedł to za mną. No. No i nie.
Red team is now winning.
Zabił mnie teraz, no i już nie jestem kingiem. O nie, to się musi zmienić. Nikogo nie zabiłem. No będę smutał. Nie, tak to nie może być. Dobra, spróbuję pójść jeszcze raz tutaj. Troszkę sobie tu podejść. Tum, turu, tum, tum, turu, tum, tum.
Red team is now winning.
Może coś ugram. No dawaj, dawaj, dawaj. Wow. Okej, spoko. Co ja robię?
Wolf kill. Baby wolf.
Jednego zabiłem, ale chamy.
Red team is now winning. Enemy spotted.
Jest, jeszcze killnąłem kogoś na koniec.
Mission complete. We win.
Dobrze. To był koniec naszej serii, a więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie.